Witam, dzisiaj mam dla Was taką ciekawostkę tutaj. Flyback to jest rozwiązanie, które pozwala nam wydawać nasze krypto za pomocą karty, ale tutaj jest ważne info, bez weryfikacji, tak? Czyli nie ma takiej normalnej weryfikacji, że musicie skanować dowód i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to jest weryfikacja taka, że po prostu, zaraz Wam pokażę, żeby dostać się na presale, w ogóle żeby założyć sobie tutaj konto, musi, możecie tylko z, z linku, ponieważ tutaj zaraz Wam pokażę, chyba że mi się otworzy, bo już jestem zalogowany, ale no jestem zalogowany już dlatego właśnie. O, no ogólnie yy, wyskoczy Wam info, że po prostu nie ma e, linku referac-, no, polecającego i po prostu e, będziecie musieli po prostu z jakiegoś skorzystać. Czyli normalnie tutaj bez linku nie wejdziecie. Tutaj tak, co jest ważne, żeby ogólnie tutaj działać, ja też to, to znalazłem dopiero dzisiaj na e, YouTubie. Żeby tutaj działać, trzeba wpłacić najpierw, zrobić depozyt za sto dolarów minimum na którymś z tych tokenów. Najtaniej jest tutaj na Tether po sieci B N B. trzydzieści centów kosztuje wysyłka. Kosztowała na chwilę obecną. Także ja tutaj wpłaciłem trochę więcej, także tutaj też miałem takie info i na Telegramie z nimi pisałem po prostu, że tutaj po prostu przepłaciłem dwa dolary. Tam mieli to niby wyjaśnić, no nie wiem, a ja wpłaciłem o czternastej, o piętnastej godzinie, a dopiero o siedemnastej trzydzieści. Teraz jak to nagrywam, e, dopiero to jest odblokowane i tutaj mam tutaj właśnie te swoje pieniążki, gdzie tutaj, tutaj jest, tak. Dopiero były aktywne. Także już się tam bałem po prostu, że to wró-, zwróciło się po prostu, bo te, e, według, a to już skas-, wy-, usunąłem tą stronę, bo według ich smart kontraktu po prostu to od razu było wypłacone gdzie indziej. Także nie wiem, gdzie to było wypłacone, ale po prostu myślałem, że po prostu ta kwota została zwrócona znowu na, e, tego, na giełdę, z której wysłałem bezpośrednio, nie z portfela. I po prostu myślałem, że po prostu wysłali to z powrotem na giełdę, bo po prostu bo przepłaciłem i po prostu nie zgadzało się z ich tym, co miałem wpłacić. No ale jednak tutaj wszystko poszło dobrze. Jest użytkowników aktualnie trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, także nie ma za dużo, tak? Tokeny na razie kosztują, tak jak tutaj widzimy, pięć centów za sztukę i cena wzrasta, tak jak widać, do dziesiątego levelu będzie to szło. No i zobaczymy, jak to będzie, tak? I co z tym będzie. I tutaj tak, po wpłacie kupujecie sobie tutaj za wasze tokeny za minimum stówę. Ja kupiłem za sto cztery sztuki, dwa tysiące osiemdziesiąt sztuk ich tokena. Musicie to zrobić, żeby po prostu odblokował wam się link polecający oraz żebyście mogli kupić kartę. Po kupnie tego Tutaj nie bierzemy fizycznej karty, tak? Jeżeli nie chcemy mieć e, żadnych tam problemów z tym później, e, z weryfikacją, opowiem to tak, tutaj nie będę dokładnie mówił, o co chodzi, każdy powinien wiedzieć. E, no ogólnie wiadomo, o co chodzi, ponieważ ludzie wolą kantory niż wypłacać po prostu swoje pieniądze z krypto przez giełdy, tak? Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to wie, o co chodzi, reszta po prostu niech się domyśli. Tutaj nie będę mówił, że później mnie tam nikt nie e, pozwał o coś, czy coś takiego, że jakieś tam e, no, pomysły daje, jak obejść po prostu prawo podatkowe. Także bierzemy kartę wirtualną. Za kartę wirtualną, tak tutaj jest napisane, dwa dolary musimy zapłacić. I to jest karta wirtu-, wirtualna jednorazowa, tak? Czyli po prostu jeżeli już wykorzystacie wszystkie środki z tej karty, to musicie kupić drugą kartę, tak? Ale najlepsze jest w tym właśnie to, że weryfikacja, w, tutaj weryfikacja jest tylko tak, że podajecie maila. Mail musi być ważny, bo tam dostaniecie dane karty, tak? Czyli nie możecie podać trefnego maila, bo po prostu yy, no, nie, <laughs> nie wykorzystacie tych pieniędzy, tak? Także mail musi się zgadzać. Numer telefonu tutaj się nie podaje, ale raczej nie powinien. Tam widziałem, że tam na, u kogoś na YouTubie, że numer telefonu podawał. Ja nie polecam podawać, zresztą nie ma gdzie nawet. Tak, tutaj doładowujemy jaką, jakim krypto, jakie mają być, czy euro, czy dolary. Tak, weźmy dolary na przykład. Karta jaka maksymalnie jest tysiąc dolarów do ładowania. I wtedy wychodzi tysiąc sto dwadzieścia cztery dolary sześćdziesiąt dwa centy, tak? To jest ich fee na pewno jakieś, to jest dziesięć procent by było. A weźmiemy, zobaczymy, poczekajcie. Weźmiemy sto, to jest czternaście. czternaście dolarów. czternaście dolarów więcej, mimo... No, czy to jest opłacalne? No, teoretycznie tak. Tam, gdzie mamy wysokie podatki, ponieważ prawdopodobnie oni płacą podatek od tego za nas po prostu. Dlatego dla, to na tej K Y C jest takie soft, że po prostu oni tego nie weryfikują na razie. Na razie, tak? Także tutaj mamy info już o karcie, już Wam powiedziałem. Wracamy tutaj do naszego Właśnie. Wracamy tutaj. Także link aktywny jest tutaj, jak widzicie, tylko trzydzieści dni po wpłacie. Później nie wiem, ktoś się może, jeżeli ktoś się zarejestruje z Was z tego linku, może się to przedłuża, nie wiem. Dam Wam info później pod opisem filmu, jak to wygląda. Czy po prostu za każdą wpłatę stówki, czy tam doładowanie karty po prostu się przedłuża o następne trzydzieści dni. Lub trzydzieści jest max po prostu i wpłacę na przykład za tydzień i znowu mi się przedłuży do trzydziestu dni, czyli o tydzień mi się po prostu wydłuży. Może coś takiego, nie wiem, nie wiem, nie czytałem o tym na ten temat. Ogólnie mało informacji jest o tym projekcie, Wam powiem. Szukałem ich na Twitterze, ale nie znalazłem. To tylko takie ważne info, ale działa to, tak? Też się bałem właśnie, że właśnie umoczyłem stówę, ale działa, jak widać trzy tysiące ponad użytkowników jest. Tam widziałem na blockchainie wpłaty nawet po tysiąc dolarów są. Także raczej to nie jest żaden scam, ale radzę zachować ostrożność, tak? Żeby później nie było, że przeze mnie umoczyliście jakieś pieniądze. Także to jest taka ciekawostka. Ja wam po prostu to przedstawiam i to rozwiązanie, nie zachęcam nikogo, żeby tu, tu coś wpłacał jakieś pieniądze, aczkolwiek ja mam zamiar z tego korzystać, tak? Ponieważ w sumie fajna opcja. I co tutaj jeszcze chciałem wam pokazać? Tylko trzydzieści gold cards, także nie wiem, że trzydzieści kart możemy tylko jedynie być może zrobić sobie. Nie wiem, nie wiem, może to jest limit. Nie wiem, jak to wygląda. Co jest ważne, tu nie ma tej weryfikacji, ale wam powiem, że jeżeli oni to tutaj wkroczą na jakąś dużą giełdę i te tokeny będą dużo warte, to i tak mogą przy wypłacie tych tokenów na przykład chcieć zrobić weryfikację, tak, użytkownika i wtedy, chcąc, nie chcąc, wszystkie nasze karty i nasze wydatki będziemy musieli opodatkować. To tylko takie, taka uwaga, gdybyśmy tak spekulacyjnie na tym dużo zarobili, tak? Bo na razie to jest pięć centów, wiecie, jest hossa, także to może być i to jest fajna opcja, może być nawet warty ten token pięć dolarów za sztukę, nie? To wtedy by było dziesięć tysięcy tutaj do wyjęcia i wtedy, no właśnie, i wtedy właśnie jest problem, bo dziesięć tysięcy macie tutaj, ale z tych wszystkich kart, jeżeli zrobicie trzydzieści kart po tysiąc i z każdego musicie zapłacić podatek, no właśnie, robi się taka zagwozdka, nie? No zobaczymy, jak to będzie rozwiązane. W każdym bądź razie opcja jest fajna. Opcja jest fajna. Mam nadzieję, że te tokeny będzie można sobie kiedyś przesłać. Niedługo. Ja tu muszę do nich napisać właśnie na Telegramie. Tylko jest właśnie tutaj, zaraz Wam pokażę. Support jest tylko Telegram. Mają kanał i na Telegramie też jest support. Support. Jak ktoś się tam będzie czepiał angielskiego. Także to gold, nie wiem co to jest. Zaraz zobaczymy sobie.
Aha, jakiś gold. To będziemy dostawali jakiś gold od nich. Ale czy to będzie prawdziwe? Hmm. To może być, że to po prostu będzie ich, ich sztabki będą. No to to wygląda, gramowe. Mhm. Z polecania. dziesięć procent. To jest chyba właśnie ten link z polecania tego. No. Ciekawe. cztery gramy jest max. Także widzicie, znowu jest właśnie ten, taka problem z tą weryfikacją. Po prostu jeżeli tutaj wam coś wyślą, to już mają wasz adres, no nie? No właśnie. No ale jeżeli będziecie mieli na przykład, no tam te tokeny będą warte, tak jak mówiłem, dziesięć koła. Tutaj będziecie mieli w złocie, nie wiem, drugie tyle. No właśnie, to jest takie, wiecie, no. No nie wiem, ja mam zamiar z tego korzystać. Zobaczymy, jak będę miał po prostu duże jakieś zarobki na tym, to trzeba będzie po prostu ogarnąć te podatki tutaj. Jeżeli nie, to po prostu to oleję, nie będę tego wypłacał, no bo w sumie tylko założyłem po to, żeby sobie po prostu korzystać z tej karty, bo jest fajna opcja. Ogólnie jeszcze ma taką samą opcję ten FinaCash na Kosmosie, tylko tam też trzeba kupić tokeny, ale tam chyba trzeba kupić tokeny za pięćset dolarów już. Tam była ostatnio dużo, duża ilość, no. I trzeba mieć w stakingu je. Tutaj po prostu kupujecie i one są. Niby, tak? Tych tokenów w sumie nigdzie nie można chyba znaleźć, ponieważ ten projekt jest, tak jak mówiłem, jest mało znany. To na YouTube też mają mało obserwujących. No ale tutaj niczym w sumie nie ryzykujemy, bo można sobie wpłacić w sumie, nie wiem jakie jest minimum do ładowania. Pewnie stuwa. Też coś tam widziałem na tym blockchainie, przelewał cztery dolary, także to trochę śmieszne. No ale po trzydzieści centów, jeżeli macie wypłatę na Binance Chainie, no to nawet i tyle można sobie doładować, tylko że właśnie doładowanie, tak jak mówiłem, jest jednorazowe. Doładujecie raz tylko kartę i wykorzystujecie ją do zera i ona jest już nieaktywna, tak? Znaczy nieaktywna. Ona będzie aktywna pół roku podobno, jest aktywna, jeszcze nie robiłem jej. Jest podobno tylko pół roku aktywna i nie można jej doładować drugi raz, tak? Także miejcie to na uwadze, że po prostu jak doładujecie sobie za mało tam i wam nie wystarczy, to musicie po prostu wykorzystać tę kwotę, która wam zostaje, tak? I link do karty dostaniecie na maila i tam w tym linku też można zawsze sprawdzać, ile zostało na karcie.
Także albo ja polecam podpiąć sobie pod Curve. Chociaż w sumie nie musicie, bo to jest Apple Pay, Samsung i Google, także nie trzeba jej podpinać tam. Ale tam w sumie wtedy jest wyszczególnione, ile jest wydane kartą. Chociaż w Apple Pay też podaje. Jest taka tabelka przecież tam, ile jest wydane, także jeżeli sobie uzupełnicie za dwieście euro i wydacie dwieście, to w sumie można sobie po prostu sprawdzić, ile jest wydane. Ale nie podlicza właśnie, w Apple Pay Wallecie nie podlicza, a na tym Curve podlicza. No, miesięcznie ile jest wydane. Czy tam, no, właśnie podlicza. No to nie wiem, to już możecie sobie sami zdecydować. Ja mam zamiar to testować. Link zostaje pod opisem filmu, tak. Także taka ciekawostka, ja tutaj nikogo nie ma, namawiam. Jeżeli jednakże się opłaca, mi się wydaje. Tak? Tutaj zostało jeszcze na tym levelu piątym cztery tysiące, nie, cztery miliony tokenów chyba, nie? To by było cztery miliony coś tokenów, no. Także widzicie, jest piąty level, jest tylko dziesięć leveli, czyli jesteśmy na półmetku. Czyli prawdopodobnie na dziesiątym, nie no, na dziesiątym levelu myślałem, że to jest co pięć centów wzrasta, to co cent w sumie. Tutaj było co cent, tu już coraz mniej. No właśnie, no nie wiem w sumie. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy, tak? Cieka-, taka no, ciekawa opcja. Dobra, już nie przynudzam. Link zostaje pod opisem filmu, tak, zachęcam, jeżeli ktoś chce skorzystać z niego. W sumie musicie, bo inaczej nie wejdziecie tutaj. I właśnie, właśnie, mm, zalecam zachować ostrożność, tak jak mówiłem, nie stresować się tutaj. Ja tutaj po dwie i pół godziny dopiero widziałem swoje środki. Także trochę to trwa. Ale no, testujemy, testujemy. Tak widać, jest mało osób, które z tego korzystają. W sumie ja bym, powiem, szczerze wam powiem, kupił to sobie te tokeny tak spekulacyjnie, gdyby można było tylko je kupić i przesłać sobie na portfel. No ale właśnie muszę napisać do supportu, jeżeli będzie jakieś info na temat tych tokenów i czy można je wypłacić, to dam wam znać. Bo po prostu można sobie zrobić dwa konta, na jednym po prostu legitnie i to wypłacić później, jak cena wzrośnie, a na innych po prostu tak tylko do wydawania krypto. W sumie co jedynie potrzebujecie, to założyć sobie maila i tak korzystacie z tego, jak na razie. Dobra. Link zostaje pod opisem filmu. Powodzonka.